Wacław Pintal, witam Państwa w kolejnym programie Pytamy wprost. Jest mi niezmiernie miło gościć dzisiaj wyjątkową osobę. Jedyny mieszkający w Tarnobrzegu generał, nadbrygadier Andrzej Babiec, komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Rzeszowie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Panie generale, a właściwie panie nadbrygadierze, a właściwie jak się do pana zwracać? Czy panie komendancie?
<laughs> Powiem tak, właściwa nazwa mojego stopnia to jest nadbrygadier, bo stopień generała to tylko jest generał brygady, natomiast dwugwiazdkowy, natomiast mój stopień to jest nadbrygadier Państwowej Straży Pożarnej.
A skoro jesteśmy już przy tych stopniach, panie komendancie, nadbrygadier to jest już przedostatni stopień w hierarchii Państwowej Straży Pożarnej. Wyżej jest tylko generał brygadier i ten stopień przypisany jest etatowo tylko jednej osobie w służbie, komendantowi głównemu Straży Pożarnej. W związku z tym przed panem tylko jeden stopień do osiągnięcia, czego serdecznie panu życzę, ale będzie to niezwykle trudne. Natomiast jaki cel sobie wyznaczyć pan może, skoro osiągnął pan już wszystko, co możliwe, a osiągnięcie tego ostatniego będzie niezwykle trudne? A ma pan zaledwie 47, zdaje się, lat.
Ja powiem tak, że ja bardzo się cieszę, że akurat nie mogłem i dostąpiłem tego zaszczytu otrzymania stopnia nadbrygadiera. Na razie skupiam się na województwie i myślę, że tu chciałbym się dalej realizować i na razie nie myślę o dalszych awansach i myślę, że to jest czas przyszłości i to nie ode mnie zależy, to zależy od moich przełożonych. Natomiast no, na pewno jest to duże wyróżnienie dla mnie osobiście, ale również dla całego Podkarpacia, bo to też nie tylko mój sukces, ale to też sukces wszystkich moich współpracowników, strażaków generalnie podkarpackich, no, których ocena pracy, zaangażowania jest na tyle wysoka, że ich szef, tak powiem, komendant wojewódzki mógł dostąpić tego zaszczytu.
Panie generale, nadbrygadierze, zdaje się, że był pan skazany na to, aby zostać strażakiem. Dlaczego? Dlatego, że pana mama pracowała w straży pożarnej i od dzieciństwa odwiedzał ją pan w strażnicy i przy okazji poznawał pracę strażaków. Poza tym wielu chłopców pragnie być strażakiem, no ewentualnie żołnierzem.
No tak, to jest marzenie każdego, myślę, młodego chłopca, który tam marzy albo być żołnierzem, albo strażakiem, w większości strażakiem. No, niektórym to się, że tak powiem, uda zrealizować. My cieszymy się, że na Podkarpaciu jest bardzo dużo, jeszcze bardzo dużo chętnych do służby w Państwowej Straży Pożarnej, bo Przy każdym naborze mamy bardzo dużą ilość chętnych, co jest ewenementem na skalę kraju.
Przepraszam, że wejdę w słowo, ale w ostatnim naborze na 12 miejsc zgłosiło się 200 chętnych osób, tak?
Tak. No, mówię, jesteśmy ewenementem, jeżeli chodzi o skalę całego kraju. U nas chętnych do służby nie brakuje i jeżeli ogłaszamy nabór, to zawsze jest zdecydowanie więcej chętnych niż dysponujemy liczbą miejsc. Także dalej zawód strażaka czy służba strażaka cieszy się takim dużym uznaniem społecznym i mamy dużo, dużo właśnie chętnych do tego, żeby zostać strażakiem.
O tym jeszcze porozmawiamy, ale ja sobie uzmysłowiłem, że nie przedstawiłem naszego gościa. A więc przedstawiam pokrótce. Pan Andrzej Babiec urodził się w Mielcu, ale od 1973 roku mieszka w Tarnobrzegu. Jest absolwentem Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, ale także AGH. Od 2008 roku, po zajmowaniu kolejnych szczebli zawodowej karierze, został komendantem miejskim Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu i z tej roli znamy pana doskonale, choćby z działań w roku 2010, kiedy cały powiat musiał pana poznać, bo dowodził pan akcją ratowniczą podczas Wielkiej Powodzi. Od 2016 roku jest pan komendantem wojewódzkim PSP w Rzeszowie.
No tak, moja przygoda ze Strażą Pożarną rozpoczęła się w 1992 roku. Po ukończeniu technikum budowlanego w Tarnobrzegu rozpocząłem studia w Szkole Głównej Służby Pożarniczej. Szkołę tą skończyłem w 1996 roku i od tego roku rozpocząłem służbę w komendzie, wtedy jeszcze rejonowej, Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu. I tą służbę pełniłem od 1996 do 2016 roku, tutaj właśnie w Tarnobrzegu, a od 2008 roku dane mi było kierować tą komendą. Oczywiście no, były to trudne też lata, bo jak pan wspominał, były to czasy powodzi, szczególnie ta w 2010 roku, ale przypomnę też, że w 1997 roku też mieliśmy powódź Połaniec Łubnice, to był rejon, który należał operacyjnie do Komendy Rejonowej w Tarnobrzegu i tam też, tak powiem, realizowaliśmy działania przeciwpowodziowe.
Połaniec.
2001 rok, też pierwsza powódź taka duża w gminie Gorzyce, no i 2010 to ta powódź taka największa zdecydowanie, która objęła swoim zasięgiem Tarnobrzeg, gminę Gorzyce, także no i to była szczególna też powódź, bo akurat w 2010 roku miałem okazję kierować tymi działaniami ratowniczymi z racji tego, że byłem komendantem miejskim, także no, wymagało to dużego zaangażowania i bardzo dużo pracy.
Panie komendancie, trauma 2010 roku wśród mieszkańców naszego regionu jest olbrzymia. Kilkudniowe opady deszczu wywołują panikę. Przeżyliśmy chwilę grozy w maju tego roku, miesiąc temu.
Ale udało się zażegnać niebezpieczeństwo dzięki czemu? Dzięki nauce z 2010. Jakby pan określił wnioski, jakie wyciągnęliśmy z powodzi 10 roku?
Wie pan co, każda powódź uczy, każde nieszczęście, tragedia uczy i należy z tych nieszczęść, tych tragedii wyciągać wnioski. My te wnioski wyciągnęliśmy i tak powiem, staramy się tak przygotowywać do następnych powodzi, następnych takich właśnie sytuacji, żeby jak najmniejsze skutki były dla mieszkańców. Przypomnę, że w 2010 na terenie Podkarpacia mieliśmy tylko kilka pomp dużej wydajności. W tej chwili mamy tych pomp prawie 20. W tamtym roku udało nam się zakupić, dzięki oczywiście uprzejmości, bo pani wojewody, pana marszałka i Wojewódzkiego Funduszu, pompę dużej wydajności, bardzo dużej wydajności, 50 metrów sześciennych na minutę. To takich pomp jest kilka w Polsce. Pompa wartości 1,5 miliona złotych. I nawet nie przypuszczaliśmy, że tak szybko się przyda. W tym roku już właśnie w akcji powodziowej w maju ta pompa no, bardzo znacząco, że tak powiem, skróciła czas odpompowywania wody z zalanych miejsc i naprawdę tutaj no, działamy dużo, żeby po prostu ograniczyć te skutki te powodziowe dla mieszkańców.
A inwestycje, jakich dokonano na wałach w tej okolicy?
Trudno mi się do tego odnosić, bo ja, tak powiem, nie buduję wałów, Straż Pożarna nie buduje wałów, natomiast no, na pewno jest to dla nas obiektem dużego zainteresowania, jeżeli chodzi o stan wałów i tutaj, jeżeli chodzi o powiat tarnobrzeski, to tutaj była inwestycja na wale od Koćmierzowa do Skalnej Góry, do Sandomierza, dopływy Łęgu, Trześniówki, te wały cofkowe są w bardzo dobrym stanie już w tym momencie, także no, jakiś pewien poziom bezpieczeństwa osiągnęliśmy, no i ta powódź, która była, ta akcja przeciwpowodziowa, która ostatnio w maju była, no pokazała, że te wały są na tyle stabilne i mamy już zdiagnozowane miejsca, gdzie ewentualne mogą być jakieś problemy.
Do Sandomierza. No tak, no.
Możemy wcześniej zareagować i wcześniej się przygotować na tą falę powodziową, która ewentualnie może się pojawić w mieście.
Wspomniał pan o kosztach sprzętu. Dla mnie zaskoczeniem było, że taki rękaw powodziowy, który na pozór wygląda jak kawałek plastikowego worka, z obu stron można go zamknąć i napełnić wodą, kosztuje 100 tysięcy złotych, a takiego wału z tych worków w gminie Gorzyce w maju ułożono kilkaset metrów czy więcej.
W rękaw ratowniczy, no każdy sprzęt ratowniczy jest drogi. Rękawy to w zależności od ilości, od długości tego rękawa, to tak się mierzy ceny. No, myślę tak, no bezpieczeństwo jest najważniejsze, a kwestia kosztów, no myślę, że tańsze są rękawy niż cała akcja później pomocowa i odbudowy zalanych terenów, także tutaj myślę, że to niewspółmierne koszty do tego, które są jakby osiągnięte, a No, zagrożenie zażegnane, no wiadomo, że no, to wtedy to no to jest najważniejsze, bezpieczeństwo mieszkańców jest najważniejsze, wtedy nie patrzy się na koszty i nie patrzy się na, że to tyle kosztuje, czy tyle kosztuje.
A zagrożenie zażegnane.
To trzeba po prostu zrobić i
Panie komendancie, co pan czuje, kiedy patrzy pan na wyniki sondaży zaufania do poszczególnych instytucji czy zawodów? Od lat strażacy cieszą się niezmiennie ponad 90%, ostatnie badania 90, CBOS-u 94% zaufania. Dla porównania policja 53%. Czy to tylko dlatego, że wy nie wystawiacie mandatów?
No, nasza służba jest skierowana tylko na pomoc. Nie? No, my nie jesteśmy służbą represyjną, nie wystawiamy mandatów, jak pan powiedział, nie karzemy ludzi, a tylko, tak powiem, nasze działania, wszystkie działania, które prowadzimy, to są generalnie nastawione na pomoc ludziom, czyli w momencie wystąpienia jakiegoś nieszczęścia, tragedii, no my jesteśmy pierwsi jakby do tego, żeby pomóc ludziom. No i pewnie stąd to zaufanie jest tak wysokie. Oczywiście no, to zaufanie nie jest, tak powiem, wartością stałą. Cały czas musimy o to zaufanie zabiegać, cały czas musimy się starać, żeby ta nasza służba, tak powiem, była coraz bliżej mieszkańców i coraz bardziej tak by była pomocna mieszkańcom. No i stąd to zaufanie, także nasze działania również zmierzają do tego, żeby robić wszystko, żeby to zaufanie utrzymać. Nie wiem, czy da się powiększyć do 100%, pewnie nie dojdziemy nigdy, nie, no zawsze ktoś tam będzie niezadowolony.
<laughs> No nie dojdzie. Jasne.
Natomiast no, myślę, że ten wynik jest taki nas satysfakcjonujący, no ale wiemy, że musimy dalej pracować nad tym, żeby ten wynik utrzymać.
W Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej obowiązuje tak zwana specjalizacja. Spośród 27 jednostek, które podlegają panu, czyli komend powiatowych lub jednostek ratowniczo-gaśniczych w tej samej liczbie, znajdują się takie, które specjalizują się w poszczególnych dziedzinach ratownictwa. Tarnobrzegowi w udziale przypadła grupa wodno-nurkowa. Na czym polega specyfika takiej specjalizacji? Czy w Tarnobrzegu non-stop 24 godziny na dobę dyżuruje taka grupa w komendzie?
Na Podkarpaciu mamy 1800 strażaków. Oni pracują w 21 komendach powiatowych, w 27 jednostkach ratowniczo-gaśniczych. Oczywiście wszystkie jednostki ratowniczo-gaśnicze realizują zadania ratownicze na poziomie tak zwanym podstawowym, czyli no, w takim zakresie, gdzie są w stanie udzielić tej podstawowej pomocy każdego typu zagrożeń. Natomiast no, nie jesteśmy w stanie w każdej komendzie budować ratownictwa specjalistycznego na takim wysokim poziomie, stąd też potrzeba organizowania grup specjalistycznych. Oczywiście tu Pan wspomniał o grupie wodnonurkowej, która funkcjonuje w Tarnobrzegu, ale nie tylko w Tarnobrzegu, bo również w Sanoku, Jaśle, Przemyśle, Brzozowie. To są grupy, które są rozlokowane jakby na terenie całego województwa.
One oczywiście spełniają różne kryteria, jeżeli chodzi o gotowości wyjazdowej, bojowej. Codziennie jakby inna grupa ma dyżur w województwie podkarpackim. Jeżeli zachodzi potrzeba, to ta grupa po prostu jest dysponowana i wyjeżdża o każdej porze dnia i nocy. Oprócz oczywiście grup wodonurkowych mamy ratownictwo wysokościowe, to jest w Rzeszowie i w Krośnie, mamy ratownictwo chemiczno-ekologiczne, to jest w Nowej Sarzynie i w Rzeszowie. Także mamy tych, no, grupa poszukiwawczo-ratownicza jest też w Dębicy. Także mamy no, pełen zakres, wachlarz, jeżeli chodzi o tych specjalistyczne ratownictwo na terenie województwa podkarpackiego. W Tarnobrzegu jest właśnie grupa wodonurkowa.
A ten dyżur, pełnią ten dyżur 24 godziny na dobę?
Tak, tak, tak. To grupa jest, bo ona musi się składać z odpowiedniej ilości osób, osób o odpowiedniej kwalifikacjach, czyli musi być kierownik robót nurkowych i to jest, no, taka grupa musi być w pełni wyposażona i w pełni jakby skład osobowy musi być taki określony i taki dyżur jest jakby cały czas prowadzony przez te jednostki, te komendy na Podkarpaciu.
Panie komendancie, serdecznie panu dziękuję. Przypomnę, że naszym gościem był nadbrygadier Andrzej Babiec, który 4 maja tego roku na placu Piłsudskiego w Warszawie z rąk prezydenta Andrzeja Dudy otrzymał awans na stopień generalski odpowiadający generałowi brygady w wojsku. Dziękuję, panie komendancie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.